Za każdym razem, gdy używamy słowa umysł, nasze myśli natychmiast kierują nas do jednego miejsca, a więc ludzkiego mózgu. Tradycyjne pojęcie umysłu, które ściśle wiąże go z fizycznym organem, jest głęboko zakorzenione w naszej świadomości. Wielu z nas mogłoby zapytać, czy to, co skrywa się w naszej głowie, nie jest właśnie tym, co stanowi nasz umysł? Odpowiedź na to pytanie, jak wskazują najnowsze badania, nie jest aż tak oczywista. Mózg od dawna jest uważany za ośrodek naszej świadomości, wszak to tam tworzą się i są przetwarzane nasze myśli, emocje, wspomnienia i percepcja. Nowoczesna nauka ma do dyspozycji wiele dowodów potwierdzających związek między aktywnością mózgu a doświadczaną przez nas świadomością. Jednak paradoksalnie badanie mózgu pokazuje również, że nasz umysł nie musi być tak ściśle związany z naszym ciałem, jak wcześniej sądzono. Jednym z takich dowodów jest chociażby zjawisko doświadczeń poza ciałem, tak zwane out of body experience. Podczas takiego doświadczenia osoba odnosi wrażenie, że jej świadomość oddziela się od ciała, po czym obserwuje samą siebie z perspektywy trzeciej osoby. Wiele takich relacji zgłaszanych w trakcie skomplikowanych operacji czy w stanie bliskim śmierci poddaje w wątpliwość tradycyjne rozumienie granic naszego postrzegania. Inne badania sugerują z kolei, że nasza świadomość może być związana z polami energetycznymi otaczającymi nasze ciało. Te tajemnicze nośniki informacji mogą odgrywać kluczową rolę w przekazywaniu świadomości i wówczas mózg byłby wyłącznie jej pośrednikiem. Wiele bardzo podobnych badań prowadzi nas do jednego bardzo odważnego wniosku. Wygląda na to, że nasz umysł, a w związku z tym również i nasza świadomość, nie są ograniczone do wnętrza naszego ciała, ale mogą sięgać daleko poza nie. W interesujący sposób łączy się to z wieloma parapsychicznymi konceptami, takimi jak jasnowidzenie, czy chociażby trzecie oko. Zwłaszcza ta druga koncepcja przewijała się w światowych kulturach praktycznie od czasów starożytnych. Słynne oko Horusa było niczym innym jak wizualizacją tajemniczej zdolności do postrzegania pozazmysłowego. Podobna symbolika pojawiała się również w taoizmie oraz w wielu innych tradycyjnych chińskich sektach religijnych, nie wspominając już o oku opatrzności Bożej znanym z chrześcijaństwa. Na przestrzeni lat sugerowano nawet, że istnieje specjalny organ, którego stymulacja zwiększa potencjał organizmu, nadając mu dostęp do ponadnaturalnych umiejętności. Mowa tu oczywiście o szyszynce, a więc części ludzkiego mózgu odpowiedzialnej za produkcję melatoniny, a więc hormonu, który reguluje nasze wzorce snu, oraz serotoniny, która jest niezwykle potrzebna dla dobrego samopoczucia.
Szyszynka jest również znana z produkcji śladowych ilości DMT, czyli tzw. Dimetylotryptaminy, bardzo silnego środku halucynogennego, obecnego chociażby w napoju szamanów amazońskich pod nazwą ayahuasca. Naukowcy naturalnie wykluczają, jakoby szyszynka była drogą do oświecenia i niesamowitych ponadnaturalnych zdolności. Teoria, jakoby nasza świadomość nie była ściśle związana z mózgiem, nie jest niestety bez zarzutu, o czym mogą świadczyć chociażby konsekwencje uszkodzeń neurologicznych. Jeśli bowiem nasza esencja człowieczeństwa kryłaby się nie w mózgu, a raczej w czymś na kształt eterycznej aury, która składuje informacje na nasz temat, w jaki sposób wytłumaczymy choroby, które w jednoznaczny sposób wpływają na naszą pamięć? No chyba że zakładamy, że świadomość oraz wspomnienia nie są wcale jednym i tym samym, a nieuchwytny trzon naszej osobowości jest raczej czymś na kształt algorytmu, który sukcesywnie kieruje nas przez życie. Co w takim razie dzieje się z chwilą, gdy algorytm odcina się od ciała? Są to oczywiście rozważania czysto spekulatywne, ale pewną odpowiedź na to pytanie stanowi zjawisko ostatecznej klarowności umysłu, które jest bardzo często obserwowane u nieuleczalnie chorych pacjentów, którzy tuż przed śmiercią doświadczają nagłego przypływu energii, czujności i świadomości. Nie dzieje się to oczywiście w każdym wypadku, ale może sugerować, że jakaś pozabiologiczna siła bezpośrednio wpływa na ich ogólny stan zdrowia. Zagadnienie to interesowało swego czasu biologa Michaela Nama, który w czasopiśmie Near Death Research podał następującą definicję tego zjawiska. Ma to być pojawienie się normalnych lub niezwykle podwyższonych zdolności umysłowych u nieprzytomnych lub chorych psychicznie pacjentów na krótko przed śmiercią, wliczając do tego wyraźną poprawę nastroju i podniecenie lub zdolność mówienia o niezwykle duchowych sprawach i ogólny optymistyczny nastrój. Ta skrajna klarowność świadomości była obserwowana nawet u osób, które latami żyły z demencją i wracały do swoich wcześniejszych funkcji poznawczych, a po kilku dniach umierały. Dalsze badania naukowców wykazały, że ten stan jasności może wystąpić na kilka godzin, dni lub tygodni, a nawet miesięcy przed śmiercią. Dlaczego tak się dzieje? Historyczne przypadki maksymalnej jasności umysłu przypisywano konsekwencjom zmiany fizjologii mózgu na chwilę przed śmiercią. Jeśli jednak dochodzi do nich znacznie wcześniej, to być może faktycznie zachodzi tu jakieś pozaustrojowe zjawisko, o którym nauka nie ma prawa wiedzieć. Jest to też niejako odpowiedź na moją poprzednią wątpliwość, ponieważ zjawisko to występuje nawet u pacjentów, u których uważa się, że funkcje mózgu zostały nieodwracalnie uszkodzone, tak jak ma to miejsce chociażby w przypadku choroby Alzheimera.
W jaki sposób można ponownie udostępnić usunięte wspomnienia? Zapewne byłoby to możliwe tylko wówczas, jeśli miałyby one jakąś kopię zapasową. Na obecną chwilę wydaje się to bardzo mało prawdopodobne, a większość z rzeczy, które nazywamy dziś świadomością, jest tłumaczona szeregiem procesów zachodzących w ludzkim mózgu. Badacze są również przekonani, że większość ze zjawisk, która mogłaby świadczyć o pozazmysłowym postrzeganiu, to jedynie halucynacje i iluzje mózgu. Jedno z badań zajmujące się analizą tego typu świadectw zostało przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu w Southampton. W ciągu 4 lat przeanalizowali oni dane 2000 osób spośród 15 szpitali w Wielkiej Brytanii, USA i Austrii, w których lekarze zdiagnozowali niewydolność akcji serca. Około 40% ocalałych opisało, że odczuwało świadomość takiego czy innego stopnia pomiędzy zatrzymaniem krążenia oraz ich uratowaniem. Wiele z tych opowieści bardzo precyzyjnie opisywało procedury medyczne, jakie faktycznie byłyby wykonane na poszkodowanym, podczas gdy wedle wszystkich prawideł nauki był on nieprzytomny. Czy tego typu relacje można wrzucić między bajki, a ludzka świadomość jest ściśle zintegrowana z naszym najważniejszym organem? Gorąco zachęcam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, rozważania wsparcia naszej działalności oraz zostania z nami na dłużej. To tyle ode mnie, życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia i słyszymy się już wkrótce.